Hej kochani, cześć! Witajcie na kanale Poziomka. Spójrzcie, jaki wspaniały zestaw dzisiaj dla Was przygotowałam. W mieście Play Doh Town powstała nowa remiza strażacka z dzielnym strażakiem oraz jego psem. Zaraz ją zbudujemy i uzbroimy we wszystkie akcesoria. Ten zestaw, moi drodzy, jest naprawdę ogromny. Jest tutaj mnóstwo elementów. Po krótkim składaniu mogę Wam zaprezentować, jak wygląda remiza strażacka. To jest jej środek, tak oto z pięknym dachem i kominem, a u góry, spójrzcie, jest działko na wodę, a z przodu prezentuje się w ten oto sposób. Fajnie wyglądają również pudełka z ciastoliną. Spójrzcie, mają takie okienka i położymy na nie taki element. Mamy zbudowany mały budynek. Na dachu tego właśnie budynku mamy do odciśnięcia różne zwierzaczki. Z tej strony trzy, jak i również tutaj. Te zwierzaki to mogą być przyjaciele naszego dzielnego strażackiego psa albo naszego równie dzielnego strażaka. Z tej strony jeszcze możemy położyć hydrant, strażakowi dać siekierę, no i również taka podstawka, aby stworzyć ogień, który będzie się rozprzestrzeniał w mieście. Gdy zrobimy fryzurę dla naszego strażaka, to na pewno zechce on oprowadzić nas po swojej remizie. Chwila, moment i fryzura będzie gotowa. Hejka dzieciaki, teraz zdecydowanie lepiej się czuję. Mam super długie blond włosy. Chcecie zobaczyć moją remizę? No to zapraszam do środka. Na piętrze jest moja sypialnia. Tutaj mogę odpocząć po każdej długiej i męczącej akcji. Wygodne łóżko to podstawa, spójrzcie. A pod spodem, o, mogę zrobić sobie misia do spania oraz filiżankę ciepłej kawy. I przyznam szczerze, że z wielką ochotą napiję się właśnie takiej aromatycznej kawki. Kawka zrobiona. Misiu może leżeć na łóżku i na mnie czekać. Dopiję dosłownie ostatni łyk. Szybciutko Wam pokażę, co mieści się na samej górze, na dachu naszej remizy. Najważniejsze, czyli działko wodne. Może być tutaj u góry na dachu, również mogę je ściągnąć i zabrać ze sobą na różne akcje. Zapakuję teraz niebieską ciastolinę.
Uwaga, będziemy teraz wypychać i strzelać z działka wodnego i ogień nie będzie nam już straszny. W ten oto sposób nadzoruję wiele akcji w naszym mieście. My, strażacy, jesteśmy bardzo, ale to bardzo potrzebni. Na górze jest również wiele foremek, między innymi megafon, którego teraz użyję, aby zawołać mojego psiaka. Halo, halo, psiaku, mój kochany, jesteś tam na dole? Pokaż się wszystkim. Au, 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 au. O, jest moja kochana psina. Już do ciebie schodzę, mały, ale w tym celu spójrzcie, co wykorzystam. Domyślacie się, co będę tutaj teraz robił? Do środka włożę ciastolinę. O, myślę, że tyle wystarczy. I uwaga, robimy długą rurę do samej ziemi, po której zawsze na sam dół zjeżdżają strażacy. Tutaj. I zjeżdżam! Uuu! Hej, moja kochana psinko, wiesz co? Zaraz się pobawimy, tylko najpierw muszę jeszcze pokazać resztę naszej wspaniałej remizy dzieciakom. Teraz jesteśmy przy bramie wjazdowej. Tutaj jest skrzynka na listy. Możemy ją o, w ten sposób uzupełnić. A tutaj potrzebne przedmioty. Chyba na początek zrobimy ten oto dzwonek, który będzie nas alarmował, czy w mieście ktoś potrzebuje naszej pomocy. A teraz za mną, kochani, pokażę Wam coś naprawdę superowego. Gdy w mieście jest pożar, oprócz używania wozów strażackich i wielkich działek wodnych, również potrzebujemy hydrantów, takich jak ten. Dzięki nim mamy dostęp do wody miejskiej. Wkładamy tutaj ciastolinę i możemy podłączyć nasz wąż strażacki i mieć pewność, że na pewno wody nam wystarczy na całą akcję. No i to już chyba wszystko. Piesku, piesku, chodź tutaj, moja mała psinko. Chyba musimy już się pożegnać z dzieciakami. Psinko, psinko, gdzie ty jesteś? Au, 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 au. Co ty tutaj robisz? Co ty tak szczekasz? Au, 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 au. A, faktycznie, chodzi ci o te kwiatki. Zapomniałem, miałem je tutaj zasadzić. Kompletnie zapomniałem. O, musimy zrobić najpierw kolorowe kwiatki. Myślę, że takie kolory będą bardzo ładne.
Chyba tyle wystarczy. Przyznam szczerze, że nie jestem dobry w uprawie kwiatków. Nie, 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 nie. Zdecydowanie to jest chyba bardziej yy, damskie zajęcie. Chciałbym już się z wami pożegnać, tylko po raz kolejny nie mogę, bo znowu zgubiłem gdzieś psiaka. Jejku, on biega po tej całej remizie. Ostatnio to mi narobił takiego bałaganu, że sprzątałem przez pół dnia. Dzisiaj nie popełnię tego błędu. Idę go od razu poszukać. Ej, mały, a jak ty tam wlazłeś na górę? Jejku, to jest niebezpieczne. Zaraz będę musiał cię stamtąd ściągać. Tobie zdecydowanie brakuje tutaj jakiegoś przyjaciela. Ja tu nie mogę się z tobą cały czas bawić. Zaraz coś na to zaradzimy. Kotek, królik. Nie, nie, te zwierzaki są za szybkie, by mi tutaj biegały i, i między nogami się pałętały. O, żółwik to jest dobry wybór. One są powolne, więc na pewno nie będą sprawiać tyle kłopotów i problemów, co ty. Dobra, a z drugiej strony piesek. Nie, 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 drugiego psa to ja tutaj nie chcę. Wiewiórka będzie zbyt wysoko skakać, to wiem, najlepszym wyborem będzie mała, słodka, żółta kaczuszka. Żółty kolor. Jest i nasz żółwik oraz mała, słodka kaczuszka. O, spójrzcie tylko na to! Nasz psiak już się tutaj zbliża. Chyba teraz już rozwiązałem ten problem. Psiak na chwilę da mi spokój, nie będzie tyle rozrabiał, ma teraz swoich kochanych przyjaciół. Mam nadzieję, że spodobała Wam się moja remiza strażacka. I pamiętajcie, gdy tylko zobaczycie wóz strażacki, który jedzie na sygnale, szybko schodźcie mu z drogi, bo nie wiadomo, komu musi pomóc. Może w mieście jest duży pożar, a może jakiś straszny wypadek, albo po prostu kotek utknął na drzewie. We wszystkich tych sytuacjach strażacy są bardzo, ale to bardzo potrzebni. Kochani, spodobał Wam się ten ogromny zestaw Play Doh Town Remiza Strażacka? Jeśli tak, to koniecznie zostawcie kciuk do góry i zasubskrybujcie mój kanał, a w komentarzu napiszcie, czy widzieliście kiedyś strażaków w prawdziwej akcji. Pozdrawiam Was i do usłyszenia. Pa, pa!